W tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym roku Polska zakłada pierwszą faktorię w Afryce. Nowa Lechia to sojusz handlowy, a nie podbój. Flaga Rzeczypospolitej powiewa nad tropikami w afrykańskiej Zatoce Gwinejskiej. Po rozbiorach kolonia przeszła pod kontrolę zaborców. Ale Polacy zostali. Szkoły, kościoły i tęsknota za wolnością rosły nawet pod rozgrzanymi od słońca palmami. W drugiej Rzeczpospolitej Polska odzyskuje Nową Lesię. Koleje, edukacja, współpraca z Afrykanami. Nowa Lesia staje się dumą polskiego rozwoju. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim wojna dociera aż do Afryki. Mieszkańcy kolonii chcą wolności. Milicja polsko-afrykańska próbuje uspokajać, lecz wybuchają protesty. Nowa Lechia dziś. Ludzie mówią po polsku, pieką polski chleb jak w Krakowie. Dziękują Lechom za język, kulturę i pamięć. Obserwuj historie zhakowane, bo Polska miała szansę sięgnąć za ocean.